Hejka, w dzisiejszym odcinku chciałbym przetestować draże Wikingowie. Takie oto cudeńko z byłego Związku Radzieckiego, a dokładniej mówiąc z Ukrainy. I takie oto czekoladki inspirowane owocami morza. Nie pamiętam, gdzie moja mama to kupiła, ale draże Wikingowie są w Aldi. Tak samo jak te czekoladki są w Aldi, ale te czekoladki dzisiaj kupiliśmy na promocji. Dobrze, że mój potencjalny szwagier ma prawo jazdy i się zgodził nas zabrać z zakupami do domu. I że on bezpiecznie prowadzi. W każdym bądź razie w dzisiejszym odcinku chciałbym przetestować te oto trio. Czy jesteście ciekawi? Zaczynajmy. Okej, więc na pierwszy ogień idzie to, bo jest najstarsze. Podejrzewam, że to będzie coś w rodzaju tofelka, tylko że nie przystosowane do kładzenia na kubku z gorącym piciem. Przed chwilą wypiłem kawę. Już drugą dzisiaj. Ja codziennie piję minimum jeden kubek kawy, a wy? Dajcie znać w komentarzach. No, pierwszy rzut oka wygląda trochę jak takie ptasie mleczko. A smakuje prawie jak Grzesiek Tofi. Za konsystencję 5 na 10. Za smak 10 na 10. Zapachu nie czuję, więc nie ocenię. Dobrze, że mój kot leży spokojnie i nie żebrze, bo ja nie popieram dawania zwierzętom niczego, co mogłoby im zaszkodzić. Mimo że Pysia ciągle próbuje coś ode mnie wyżebrać.
Wasze zwierzaki też tak robią? Dajcie znać w komentarzach. No. Pysia, patrz. Patrz na mnie. I do kamery też pokaż swój uroczy pyszczek, no. Dobrze, że jesteś kotem domowym. Gorzej, gdybyś była dzikim kotem, no. Au! To nie jest dozwolone! Wyglądają prawie jak Nesquiki, albo jak niektórzy wolą, królicze kupy. Muszę tak to pokazać, żeby nie spadło i żeby Pysia nie zjadła. 10 na 10 za smak. Pysia bawi się statywem, ale nie powinna. To nie jest dozwolone. Przecież nie powiem jej, że nie wolno, bo jak nie wolno, to szybko. A jak powiem, to nie jest dozwolone, no to nawet dzieci w przedszkolu by zrozumiały, że jak coś nie jest dozwolone, to znaczy, że musi być zakazane. Zwierzęta i dzieci są mądre. Można im wiele rzeczy wytłumaczyć. Na przykład, jeżeli powiesz psu, że ma pilnować domu przed złodziejami, pies wie, że jeżeli nie przepędzi złodzieja, to zarówno on, jak i ludzie, z którymi mieszka pod jednym adresem, źle na tym wyjdą.
Jeżeli powiesz dziecku, żeby nie brało do ust małych rzeczy, bo się nimi udławi, dziecko to zrozumie i pomyśli o sporo większej alternatywie. Jeżeli powiesz kotu, że dostanie nagrodę za złapanie myszy, kot będzie wiedział, że jak uda mu się upolować mysz, a najlepiej jeżeli to udowodni, że sam to zrobił, to go czeka nagroda. Chociaż większość ras kotów woli leniuchować niż łapać myszy. Dragon Lee jako jedna z nielicznych ras kotów woli łapać myszy niż leniuchować, ale na przykład moja koleżanka ma kota syjamskiego i myszy. No to oboje te myszy traktują jak swoje przyjaciółki. I ona do mnie, jak to możliwe, że w rzeczywistości koty łapią myszy? Bo jej kot nie jest łowny i ona nigdy nie miała łownego kota, bo to jest jej pierwszy kot i on nie stanowi zagrożenia, więc myszy mogą się przy nim czuć bezpiecznie. A ja jej wytłumaczyłem jak małej dziewczynce, że większość ras kotów nie chce łapać myszy. Ale Dragon Lee jako jedna z nielicznych ras kotów jest łowna, więc łapie myszy. Ale ja adoptowałem Dragon Lee, żeby mieć felinoterapię. Chociaż teoretycznie mógłby mieć kota brytyjskiego. W końcu koty brytyjskie i Dragon Lee mają bardzo podobny charakter. I obie rasy kotów nadają się do felinoterapii. Ale po pierwsze, to jest normalne, że kot brytyjski ma płaski pyszczek, co powoduje ogromne cierpienie. Po drugie, jak mam wspierać hodowcę zwierząt, które cierpią z powodu płaskiego pyszczka, to już wolę wesprzeć kogoś, kto nie zmusza zwierząt do posiadania cierpiących dzieci. Po trzecie, nie wiem jak koty brytyjskie, ale Dragon Lee jako jedna z nielicznych ras kotów może jeść karmę dla dachowców i im to nie szkodzi. A większości kotów rasowych karma dla dachowców szkodzi, a karma dla kotów rasowych jest sporo droższa, mimo że większość ludzi jak chce mieć koty, to rasowe. No, ale tak się prezentują czekoladki inspirowane owocami morza. Jadłem zawsze, ale zupełnie innej firmy, dostępne w Lidlu, te są akurat z Aldi.
Koty są podobne do pingwinów. Po pierwsze, uwielbiają jeść ryby i owoce morza. Po drugie, są bardzo mądre. Ale kotom ryby i owoce morza szkodzą. A przynajmniej te stworzone z myślą o ludziach. Co innego te zawarte w kociej karmie. Bo jak dajesz kotu kocią karmę, to po to, żeby kot zjadł coś, co mu nie zaszkodzi. Ale jak moja koleżanka z Japonii raz w miesiącu daje swojemu kotu do jedzenia sushi, to wiecie, o ile lat ona skróciła mu życie? Dając mu do jedzenia coś, co jest bezpieczne tylko i wyłącznie dla ludzi. Jaki kot uwielbia ryby i owoce morza, to niech mu ona kupi kocią karmę zawierającą ryby i owoce morza, żeby mu nie szkodzić. A ja kurde, ona i jej kot jedzą sushi raz w miesiącu. Ona to rozumiem, bo jest człowiekiem, ale kot? Bez przesady. Te owoce morza tym bardziej by zaszkodziły zwierzęciu. No dobra, pingwiny są przystosowane do jedzenia prawdziwych ryb i owoców morza, ale one sporo się różnią od kotów, ludzi czy jakichś innych istot żywych z biochemicznego punktu widzenia. No i ogólnie to ja zauważyłem coś takiego. Pingwiny jedzą bardzo dużo ryb i są bardzo mądre. Koty są bardzo mądre, a ryby są jednym z najczęstszych składników karmy dla kotów. Ludzie, którzy jedzą bardzo dużo ryb, też są bardzo mądrzy. Jeżeli kobieta w ciąży je dużo ryb, to też zwiększa szanse, że jej dziecko urodzi się bardzo mądre. A te czekoladki dostaną 10 na 10 za smak. Są prawie jak te z Lidla. Tylko że w Aldi na przecenie! Rozumiecie? Promocję w Aldi. I to był jedyny powód, dlaczego mama wyciągnęła mnie do Aldi i Lidla dzisiaj w porze lunchu. W Lidlu kupiliśmy coś innego i w Aldi coś innego. Mieliśmy kupić czekoladki inspirowane owocami morza w Lidlu, ale były sporo droższe niż te w Aldi. No, w każdym bądź razie to już wszystko na dziś. Zachęcam do subskrypcji mojego kanału. Zostawcie łapki w górę, dzwoneczki. Wyślijcie dzisiejszy odcinek do swoich znajomych. Zjedzcie smaczny i zdrowy podwieczorek. Pa!